Koral w nocy jest uroczy. Pod takim hasłem już po raz piąty na krytej pływalni Koral w Morawicy odbyła się oryginalna impreza, czyli nocne pływanie. Akcja organizowana przez Krytą Pływalnię Koral ma już swoich stałych bywalców, a z edycji na edycję do miłośników nocnych wrażeń dołączają kolejni. Za unikalne doznania nocnego pływania amatorzy nocnych wrażeń na basenie Koral zapłacili jedynie dwadzieścia złotych za całą noc. W tej cenie bez żadnych limitów czasowych miłośnicy nocnego pływania mogli również korzystać z sauny przez całą noc. Na tym jednak nie koniec atrakcji. Sklepik z artykułami pływackimi dla wszystkich klientów zaproponował dziesięć procent zniżki na wszystkie artykuły, a otwarta kawiarenka do każdej partii gry w bilard serwowała kawę gratis. Do północy można było także się opalać w solarium do woli za jedyne pięć złotych. Na spragnionych ruchu czekały zajęcia aquaerobiku, które poprowadziła specjalistka, instruktorka aquafitness Małgorzata Nowaczek.
Ćwiczenia w wodzie przede wszystkim pomagają nam usprawnić nasze stawy, mięśnie. W wodzie może ćwiczyć każdy, od małego dziecka poczynając po starsze osoby. No i ruch, wiadomo, pomaga nam również utrzymać dobrą kondycję. No każdy z Was powinien spróbować chociaż raz poćwiczyć w wodzie. Nie jest to wcale bardzo łatwe, jak się wydaje wielu osobom, zwłaszcza panom. Ćwiczenia w wodzie to jest ćwiczenie z oporem, z dużymi obciążeniami i trzeba naprawdę się starać, żeby ćwiczenie wykonywać prawidłowo.
A gdzie możemy ćwiczyć?
Ja serdecznie zapraszam do hotelu Lamar, tam prowadzę osobiście zajęcia. Mamy dosyć liczną grupę, jak również tutaj dzisiaj wieczorem będę miała przyjemność poprowadzić dla Państwa zajęcia.
Czy spotkamy panią u nas na basenie w Morawicy?
Może się tak zdarzyć od września, że będę prowadziła również tutaj zajęcia.
Na wszystkich przybyłych na nocne pływanie do Morawicy czekało szereg niespodzianek. O północy odbyły się konkursy z nagrodami i niespodziankami dla osób będących aktualnie w basenie.
Konkurencje mamy przewidziane dla umiejących pływać i dla nieumiejących pływać. Dla osób, które nie umieją pływać, przewidziane są zabawy w małym basenie, między innymi przepychanie krążka tyczką pod wodą, znaczy po dnie basenu, ewentualnie Jakiś coś dołożymy do tego. Na, dla osób, które umieją pływać, konkurencja z przepłynięciem basenu z, z ręcznikiem suchym. Następny konkurs będzie utrzymanie się na wodzie, na głębokiej wodzie z krążkiem na głowie. No i myślę, że jeszcze coś wymyślimy.
Wiele atrakcji i przede wszystkim zapewniony niepowtarzalny nastrój, jaki tworzyło kameralne oświetlenie i spokojna muzyka, ściągnęły na basen do Morawicy tłumy. O tym, że tej nocy świetnie się bawiono, bez wątpienia świadczy fakt, że ostatni goście wyszli z wody dopiero nad ranem. Kolejne nocne pływanie odbędzie się wiosną przyszłego roku. Organizatorzy już dzisiaj zapraszają wszystkich miłośników nocnych szaleństw wodnych.